Jak widzicie, jadę w koszulce przywiezionej z Medjugorje z postacią Matki Boskiej z Medjugorje. Ten t-shirt został przywieziony w ubiegłym roku przez moją siostrę, która była tam na takim turnusie modlitewnym, na pielgrzymce. I ja dzisiaj wracam ze szpitala w Kościanie. Swój pobyt w szpitalu zawierzyłem właśnie i oddałem się w ręce Matki Bożej z Medjugorje. Jestem cały zdrowy. No nie jest, no może powiem tak, nie jest mi gorzej, jak jechałem do szpitala. I chwała za to tutaj mojej panience. Jechałem z pewnymi obawami, jechałem z pewnymi, no z pewną obawą jechałem do tego szpitala. Nie wiedziałem, jak to będzie. Cały czas mamy jeszcze podwyższony stan tego. Nikt jeszcze nie ogłosił, że pandemii nie ma. Ja jechałem na takie przypominające badania, badania pod kątem moich chorób, które tam choruję. No ale miałem pewne obawy, tak? Miałem pewne obawy, co to będzie, bo nie chciałem poddać się badaniom na, yy, pod kątem koronawirusa. Nie chciałem się poddać badaniu wymazowemu, tak? Chociaż nie odmówiłem badania z krwi, tak? Aby mnie przebadać, czy posiadam w sobie przeciwciała. Tak? No i okazuje się, że takie przeciwciała mam. No i już przeszedłem koronawirusa. Kiedy? Nie wiadomo. W każdym bądź razie przeszedłem już koronawirusa jakiś czas temu. Oczywiście przeszedłem go bez jakich, jakich <laughs> najmniejszych symptomów, tak? Zero. Zero jakiegokolwiek przeziębienia, bólu gardła, czy utraty smaku, czy utraty węchu. Nic z tych rzeczy nie miałem. Podwyższonej gorączki, temperatury nie miałem. Co prawda tu w szpitalu miałem, jak mi mierzono, na różnych urządzeniach, to zdarzało się, że miałem tam temperaturę trzydzieści siedem przecinek cztery, ale z kolei też miałem temperaturę następnego dnia trzydzieści sześć i sześć, tak? Także być może jest to pewne odchylenie zauważone przez mierzenie yy, różnych urządzeń, tak? Takich bezdotykowych. I być może właśnie dlatego były wahania, tak? Z tą temperaturą, ale nie przekroczyło ani razu temperatura na żadnym urządzeniu trzydziestu ośmiu stopni. Nie przekroczyło nawet trzydziestu siedmiu i sześciu, bo po trzydzieści siedem i sześć to miałem chyba taką najwyższą. No to nie jest w zasadzie brane w ogóle pod uwagę, że jest jakaś tam gorączka, tak? I teraz tak, leżąc tam nasuwały się różne refleksje, różne. Na oddział byłem przyjęty z takim małym troszkę, z takim małym, może jak to powiedzieć, z taką małą interwencją, bo musiałem interweniować u pana dyrektora, no bo jednak y, pani, która w sekretariacie y, mnie miała przyjąć, zalecała mi, abym zrobił właśnie badanie wymazowe na koronawirusa. Ja tego odmówiłem. To skończyło się wizytą w gabinecie pana dyrektora, tak? Ale nie było jakichś większych, yy, jakichś większych problemów z tym. Pan dyrektor zadziałał. Poprosiłem go, poszedłem w zasadzie do pana dyrektora z prośbą, aby interweniował w mojej sprawie. No i ta interwencja okazała się być dobrym krokiem z mojej strony, żeby uderzyć do pana dyrektora. I tako oto jestem już w drodze powrotnej, jadę do domu. Ale co chciałem powiedzieć? Nie ukrywam, że obawiałem się tego, że być może będę zmuszony użyć jakichś tam środków typu telefon bądź kamerka, bo byłem przygotowany na to, że jeżeli nie będę przyjęty do szpitala po mojej odmowie na badanie wymazowe pod kątem koronawirusa, to być może nie będę przyjęty. I w tej sytuacji chciałem zadziałać w taki sposób, oto tak myślałem, że tak zrobię. Nie było to konieczne, że będę musiał wyciągnąć właśnie kamerę i od momentu, kiedy yy, zdecyduję się na ten krok, czyli przed jeszcze zadzwonieniem i zgłoszenie na policję, bo chciałem to zgłosić, w momencie, gdybym nie był przyjęty do szpitala, powtarzam. Gdybym nie był przyjęty do szpitala, chciałem zgłosić to na policję i to wszystko zarejestrować na, i na kamerze. I chciałem mieć również od policji notatkę służbową, że nie zostałem przyjęty i aby w przyszłości mógł wykorzystać to do, yy, gdybym starał się o jakieś odszkodowanie, tak? No bo składki płacę zdrowotne, dlaczego miałbym być yy, traktowany gorzej jak inni pacjenci, tak? Sami wszyscy teraz widzimy, jak to wygląda z tym koronawirusem. Nie jest to tak, jak to było w zeszłym roku. I może teraz troszkę odniosę się właśnie do tego, że żeby, bo chciałbym podkreślić, że w szpitalu zostałem przyjęty bardzo dobrze. Personel, yy, jestem zadowolony z obsługi personelu, jestem zadowolony też z wyżywienia, jakie tam było, jestem zadowolony z tego, jak lekarz prowadzący mnie tutaj prowadził, tak? Także pod tym kątem nie mam żadnych uwag. I teraz słuchajcie, ja bym prosił, przynajmniej, bo nie wiem jak jest w innych szpitalach, szpital zachował się wzorowo. Chociaż mówię, chociaż było też nakłanianie, abym zrobił ten test. No takie mają jeszcze wytyczne, widać panie w sekretariacie, które y, przyjmują na oddziały. Ale tak jak to się skończyło dobrze, skończyło się to wszystko dobrze, zostałem przyjęty, wypisany, jadę do domu. Po wszystkich badaniach, które miałem mieć zrobione, jadę do domu. I teraz tak. Byłoby mi przykro, gdybym faktycznie naprawdę musiał użyć tej kamery i nagrywać to wszystko, ale słuchajcie, ja bym chciał zwrócić uwagę na zachowanie niektórych ludzi, którzy yy, nie potrafią obejść się właśnie bez tej kamery, kiedy prowokują lekarzy, kiedy prowokują yy, policjantów, tak, żeby tylko pokazać, jak to jest, jak to źle, a już samo wymądrzenie się, już samo pyskowanie i samo, yy, samo podejście człowieka, który od razu sięga za kamery, sięga za i uważa, że wszystko wie najlepiej, to ja bym chciał tutaj troszkę tych, chociaż po części ich rozumiem, po części ich rozumiem, tych ludzi, ale ja nie jestem człowiekiem tego typu i odradzałbym, aby takie rzeczy po prostu robić. Najpierw rozmowa merytoryczna, kultura. Z mojej strony była tutaj rozmowa, była kultura, była rozmowa kulturalna z drugiej strony, także tak to powinno wyglądać, kochani. I też mi zarzucano, zarzucono mi kiedyś, że tak, jesteś teraz przeciwny i tym badaniom wymazowym, przeciwko szczepionkom jesteś, a jakżeś szalał na początku, jak, jak nagrywałem też filmiki, żeby na początku tej pandemii właśnie nosić maski, no to przypominam, że właśnie wtedy przekaz szedł taki, a nie inny. Szedł przekaz Włoch, jakoby to miało tak zabijać, jak dajmy na to wirus eboli, gdzie ponad pięćdziesiąt procent umiera. Taki przekaz szedł i dlatego moje, uważam, że mój, moje wtedy działania były słuszne. Były słuszne, żeby jak najwcześniej w tym zarodku odciąć się od wsze, wszelakiego rodzaju możliwości zarażenia się tym koronawirusem, tak? No i moje apele były podyktowane tym, że apelowałem, aby te maski nosić, ale gdzie? W miejscach publicznych, głównie w sklepach, marketach, tak? Gdzie rząd w ogóle pod tym kątem wtedy nie reagował i uważał, że tam się nie można zarazić. Także, także tyle. Tyle. czternastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To był mój komentarz do wyjścia mojego ze szpitala z oddziału reumatologicznego w Kościanie. Pozdrawiam.